Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie w kolejnej części, a raczej w drugiej części naszego denka.
Mhm.
Tym razem będzie pielęgnacja ciała, włosy, kolorówka. Nie przedłużam, zaczynamy.
Zaczniemy od naszego dużego ulubieńca, czyli marki Yves Rocher, która pojawia się na naszym kanale chyba już od ponad dwóch lat. E, tak...
Czekaj, bo myślałam, że się zsynchronizujemy.
A, sorry, uwaga, jeszcze raz. Tak, i to jest coś, co zużyłam i coś, co pojawi się, to jest już taki spoiler w moim podsum- podsumowaniu roku, jeżeli chodzi o pielęgnację. Czyli maska serii po prostu reperującej, nazwijmy po polsku, bo ja po francusku wolałabym nie. E, to jest maska, która trafiła do ulubieńców, która jest po prostu moim odkryciem tego roku, która jest chyba jedną z najlepszych masek, jaką używałam w życiu. Już o tym Wam mówiłam, że było tak dużym dla mnie to zaskoczeniem, że po prostu maska może zrobić yy, taką rewolucję na moich włosach, kiedy ja już myślałam, że naprawdę przetestowałam tak wiele produktów, że już nie ma szans, żeby coś mnie zaskoczyło, zaskoczyło, a Wy dajecie znać, że kupujecie tę maskę i że również u Was jest taki efekt. Dlatego cieszę się przeogromnie, bo ta maska, ym, ona nie tylko tak przeciętna maska nawilża i odżywia, ale ona powoduje, że włosy autentycznie wyglądają lepiej. One nie tyle może błyszczą bardzo, ale są takie mięsiste. Świetnie się układają, jeżeli chodzi o prostownicę, o lokówkę, ogólnie o stylizację. Kiedy robię nawet warkocza, głupiego warkocza tutaj przy głowie, żeby włosy odgarnąć, to ten warkocz trzyma się mocno, nie jest taki sypiący się, że te włosy nie odstają, nie elektryzują. Na sezon jesień-zima to jest mój must have i kończy mi się i na pewno do tego, do tej maski wrócę, ale pokażę Wam coś, co mam na zastępstwo, co też trafiło do nas w paczce P R-owej marki Eveline. My ogólnie tę markę bardzo lubimy, jak wiecie, ale testujemy bardziej kolorówkę. Rzadko zdarza się pielęgnacja i trafiło w moje ręce coś, co ja strasznie chciałam przetestować, ale dlatego, że kocham produkty, które są ileś w jednym. Bo ja najchętniej mam o, taką ochotę udowodnić, że nieprawda, a kiedy się okazuje, że prawda, to wtedy mam...
Mhm. Jest ci głupio.
Jest mi głupio? Ja się do tego przyznam, że jest mi głupio, ale cieszę się, dlatego że to jest tak uniwersalny kosmetyk, który myślę, że w każdym domu powinien być jak u mnie Amol. Wiesz, co chodzi? Że działa na tyle sposobów.
Uuu.
I to jest, słuchajcie, dokładnie, nie, nie czekajcie. E,
Egipski cud. E- Egyptian Miracle, bo miracle jest pięknym słowem, jeden z moich ulubionych słów po angielsku.
Egyptian Miracle, właśnie, bo, tak, ale Egyptian, tak, nie chciałam tego przeczytać, Karolinko, ty będziesz czytała za każdym razem te rzeczy.
Egyptian nie, Egyptian nie. Miracle, ja mogę miracle tylko mówić.
Tak. I to jest sto procent naturalnych składników. Kolejny raz, tak jak pokazywaliśmy Wam w pierwszej części denka, tak teraz również, że marka kosmetyczna, która jest kojarzona bardziej też u nas z kolorówką, albo po prostu tak typowo drogeryjnie, wchodzi w obszar naturalnych kosmetyków i tu mamy sto procent naturalnych składników. Czyli nie mamy żadnych dodatków, które mogłyby się okazać przez to jakimś takim, nie wiem, czymś negatywnym.
Nie jest to, nie jest to oszustwem.
O, mocne słowo, ale dobrze użyte, bo, bo dużo marek, no, no dobra, nazwijmy to, dużo marek oszukuje.
No, wiecie, o co mi chodzi. Mocne słowo.
Właśnie tymi naturalne, mówiłyśmy o tym, powtórzymy to, gdybyście oglądały tylko ten um, odcinek, a nie oglądały poprzedniego, ale zapraszamy Was do, do poprzedniego.
Tak, no to już wspominałyśmy.
Ale do rzeczy. Tutaj mamy, słuchajcie, oliwa z oliwek, miód, mleczko pszczele, wosk pszczeli, pyłek pszczeli, propolis, który moja skóra kocha, to w, i w ogóle też piję propolis, kiedy jestem chora, i olejek słonecznikowy. To wszystko powoduje, że mamy konsystencję, ja w ogóle, to jest bardzo wydajne, to jest, um, mamy konsystencję a la olej e, kokosowy, ale troszkę bardziej lepki.
Ciupne. Oj, taki milusi.
To zmienia konsystencję z kremu w olejek.
Mhm.
Widzisz, jest przezroczysty, świecący, tłusty, ale uwaga, to jest pro- produkt, który możemy używać zarówno jako krem do twarzy, czyli taki nawet, powiedziałabym, nawet serum, bo ja na to bym nałożyła krem, ale tego nie testowałam. Bardziej testowałam ten produkt w wersji bardzo mocne nawilżenie, kuracja dla mojej suchej skóry na dłoniach i stopach. To jest perfekcyjne. Rękawiczki na to, skarpetki. Rano ja naprawdę mam o wiele ładniejszą skórę, e, która jest bardzo już u mnie przez to, że nosiłam latem te sandałki przesuszona, dramat, po prostu wstydziłam się moich stóp i dłoni.
Mhm, mhm.
Teraz tego nie ma i też po hybrydzie, kiedy robię, na, e, tym nawilżam e, te.
Ach, no, o, tak, o to muszę to zrobić. Ja zawsze zapominam o tym kroku przy manicure.
A ja, ja też, bo nie miałam tego żadnego produktu yy, pod to.
Mhm.
A tutaj rewelacja, to się świetnie sprawdza, ale mm, to też działa bardzo fajnie ujędrniająco na skórę, czyli możemy używać jako balsam do ciała. Coś, co u mnie świetnie się sprawdziło, jeżeli chodzi o uda i pośladki.
Mhm.
Petarda, bo ta, tutaj mam taką, no to jest najgrubsza skóra, mam też najmocniejszy mięsień, który gdzieś tam pracuje mocno, kiedy chodzimy. Rewelacja, ale najfajniejszy chyba efekt uzyskałam na włosach, bo to również można używać na włosy. Ja nie olejuję włosów. Mówiłam Wam o tym, że albo robię to bardzo, bardzo rzadko, bo mam dość przetłuszczającą się szybko tutaj skórę na skalpie. Skalp po prostu. Boże, dzisiaj jestem naprawdę, słuchajcie, próbuję, próbuję, ale tak.
Jest już bardzo późno. Więc jeśli byśmy się... To, to dlatego.
Ale, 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 tylko jeżeli też macie problem z ym, takim efektem zbyt mocnego dociążenia włosów po olejowaniu, to tutaj tego efektu nie ma. Ja w ogóle to dzisiaj używałam. Dzisiaj używałam w ciągu dnia.
A po prostu jako taka nawilżenie i na przykład przed zimą, przed mrozem.
Chodziłam, tak. Ale nie, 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 musisz to zmyć.
A musisz to zmyć.
To przetłuści włosy na maksa.
Aha, aha, okej, okej.
To nałożyłam przed myciem, bo dzisiaj myłam włosy mm, przed nagraniem, dokładnie.
Przed nagraniem.
I rano, kiedy wstałam, nałożyłam sobie odtąd w dół, tak naprawdę niedużo. A to tak natłuściło, pokryło bardzo dużo włosów.
Mhm.
Ja mam dość dużo włosów, więc naprawdę jest turbo wydajny. I później, kiedy spłukiwałam, petarda. Włosy są takie fajnie dociążone, fajnie się stylizują, nie, nie puszą się. I to jest właśnie zimą dla mnie kluczowe, żeby e, niwelować puszenie i elektryzowanie się włosów. Myślę, że również fajnym elementem e, tutaj pielęgnacyjnym jest to w tym produkcie, że możemy używać tego doraźnie, na przykład macie popękaną skórę, Tak jak zimą się robią aż takie, ja mam tak, że aż do krwi.
No, już nie tęsknię za tym.
Tak, i doraźnie właśnie od razu nakładamy jako taką maskę, taki plaster w wersji olejkowej, która pięknie natłuści, nawilży, odżywi i ochroni naszą skórę przed mrozem, wiatrem, no, wiecie, wszystkim tym, co, zim, co się zimą dzieje z naszą skórą i naszymi włosami. Świetny! Dziękuję bardzo, Marko Eveline, że w końcu coś takiego się pojawiło na rynku, co dla mnie jest nie tylko do włosów, ale również do ciała. Tak bardzo uniwersalny kosmetyk, którego ewidentnie brakowało w mojej e, toaletce.
Ja Wam teraz tylko machnę, bo Mariusz w sumie powiedziała wszystko o produkcie.
Mariusz!
Mariusz znowu, ten Mariusz powiedział wszystko o produkcie, który ja również zdenkowałam, który ja zaczęłam testować po tym, jak Margo wychwalała i potwierdzam, że na moich włosach, mimo że się różnimy właśnie rodzajem włosów, również sprawdziła się rewelacyjnie, uwielbiam.
Znowu jestem Mariuszem! Mhm.
Dlatego na zastępstwo kolejne opakowanie, bo z pewnością będę, po prostu do, do produkty do włosów lubię mieć więcej. Nie mam tak, że, zresztą ty też nie, że jedna, ma, jedna maska, jedna odżywka, bo y, ja lubię to zmieniać. Lubię te efekty, czasem właśnie potrzebuję jakiegoś innego efektu i wtedy znając te produkty wiem, po który sięgnąć, żeby ten, y, uzyskać ten, na który mi w danym dniu zależy.
Zmieniać, tak.
Boże, to jest strasznie, strasznie skomplikowane zdanie.
Tak, ale wybrnęłaś, piękne słowo, pięknie to słowo poskładałaś.
Bardzo, bardzo to było skomplikowane. A kolejny produkt, który zdenkowałam z marki Yves Rocher, to ten olejek, o którym też Wam wtedy opowiadałam, jak mówiłyśmy o pielęgnacji włosów, który był bardzo dla mnie takim miłym zaskoczeniem, bo w sumie nie do końca wiedziałam, jak go używać i w sumie nadal nie wiem, jak producent tutaj jakby zaleca, aż przeczytam, bo słuchajcie, to jest ogólnie odbudowa włosy, końcówki bez ich przetłuszczania, więc to jest olej, który na pewno też możemy stosować po prostu tak na sucho, jako zabezpieczenie właśnie na przykład przed mrozem, czy teraz przed tą zmianą temperatur, która już się mocno zaczęła, gdzie z zimnego wchodzimy do ogrzanego mieszkania, mieszkania i nasze włosy czy się puszą, czy się nie puszą, zawsze się puszą.
Mhm. Tak. Ogrzewanie w domu. Tak, ja to mam, o Jezu, nienawidzę tego. Nienawidzę tego.
Więc takie produkty są zawsze w cenie, a ja również po prostu testowałam go jako produkt do olejowania włosów w takiej bardziej hardkorowej wersji, w większej ilości i po prostu na noc, czy właśnie na parę, yy, paręnaście, parędziesiąt minut, tak żeby włosy jeszcze właśnie dociążyć i do tego też sprawdził się rewelacyjnie.
Mhm.
Bo tutaj też jest napakowany różnymi olejkami. Już nie chcę Wam tutaj wszystkiego zaczytywać.
Jak pachnie? O, tak typowo, wiem, że to głupie. Typowo jak Yves Rocher. Ja po prostu kojarzę ten zapach z, z, z nawet ich kolorówki.
Tak.
Z podkładu. Wiesz? To jest niesamowite.
Faktycznie.
Taki naturalny kwiat, taki jak łąka.
I tak też pachniało tam u nich. I tam pachniało też tak w ich siedzibie, prawda? To jest ten zapach.
Tak, tak, tak. To, to jest, to pachnie łąką, ale taką ładną łąką. Taką tak. Naprawdę przyjemną.
I zanim jeszcze powiem, co mam na zastępstwo, to ten produkt, który jest na zastępstwo, zastąpił mi kilka. Ja też mam teraz taki produkt, który jest bardzo uniwersalny, ale zanim, to tylko znowu machnę. Bo po raz kolejny marka Resibo, balsam, którego opakowania Ilości opakowań zużytych nie jestem w stanie przeliczyć.
Machnij.
To jest mój ulubiony balsam. No po prostu ja, ja jak wiecie, jak myślę sobie o kategoriach, które powinnyśmy zrobić do podsumowania roku, jeśli byśmy miały robić na przykład najlepszy produkt w danej kategorii, to po raz kolejny byłabym nudna, bo dałabym właśnie tam balsam resibo, jeżeli pytałybyście o balsam do ciała.
On się pojawia bardzo często na kanale. Mhm.
Ale dla mnie jest rewelacyjny i wiem, że wiele z Was też kupiło go po e, moim poleceniu i też go lubicie.
Mhm.
Zapach, konsystencja, efekt. Wszystko się tutaj zgadza. Absolutnie wszystko. I właśnie, na zastępstwo tych dwóch produktów, coś, co stosuję zarówno do ciała, jak i do włosów, ale tym razem e-naturalne.
Mhm.
I słuchajcie, wróciłam, to jest w ogóle, to jest taki, to jest sentyment, olej kokosowy. Po prostu.
O matko, pierwszy twój post na naszym blogu.
Olej, dokładnie, olej kokosowy, tym razem zmieszany z maliną, więc też bardzo fajna taka ym, mieszanka, która na przykład na włosy bardzo dobrze zadziałała. Ja wiem, że olej kokosowy nie zawsze jest polecany, nie u wszystkich działa, u mnie działa. Ja bardzo lubię nakładać olej kokosowy na moje włosy i na skalp i ogólnie masować i... A mam wrażenie, że razem z tą maliną, że ogólnie malina w bardzo wielu y, produktach do włosów jest traktowana jako składnik nabłyszczający.
Ja, ja... Tak, też to zauważyłam.
I ja to czuję.
Płukanki też są często z malinami.
Tak.
Tak, tak, tak.
Jakieś takie różne, czy jakieś tam właśnie maski, jak mają malinę i coś w tym jest, no i dzięki temu też chociaż zapach oczywiście tutaj przede wszystkim na, um, olej kokosowy ma tak intensywny zapach, że jakby troszeczkę tłumi tą malinę.
Mhm. Tak. Jezu, zjadłabym to. Kokos, kocham kokos.
Tak. Ale dla mnie to jest produkt, który, no olej kokosowy ogólnie, po prostu na ciało, na właśnie, um, tak trochę jak ty masz to z Eveline, że właśnie na jakieś takie strefy, które są bardziej przesuszone.
Uwielbiam. Tak. Tak, tak, tak. Ale to jest inna konsystencja. Nie, ta jest bardziej e, płynna, mocniej. Tamta jest bardziej lepka.
Tak, znaczy, bo, bo też powinno się go trzymać mimo wszystko w lodówce, mhm. choć ja robię to troszeczkę tak zmiennie, bo też nie lubię bezpośrednio oleju z y, lodówki, wiecie o co chodzi, a potem dokładnie, a potem zapominam tak.
Bo musisz drapać.
o tym, że on był w tej lodówce i zapominam go przez to użyć, że ta konsystencja nie jest taka jak chcę, więc y, raz na jakiś czas go tam y, wkładam, ale kiedy wiem, że będę z niego korzystała, staram się go troszeczkę wcześniej z tej lodówki wyjąć, bo po prostu wolę taką troszeczkę bardziej płynną konsystencję tego produktu.
Moim ogromnym marzeniem jest rzecz, którą bardzo chcę dostać na moje trzydzieste pierwsze urodziny od mojego męża.
No.
Mała lodóweczka na kosmetyki w łazience.
O jaki czad.
Wiecie co? No, znalazłam firmę, która to robi, więc oczekuję. Jeszcze tylko pół roku.
O jak, o jaki czad. Ale to w ogóle jest świetny pomysł na prezent e, świąteczny, więc podłapujcie.
Polecam. Tak, tak.
E, więc nie wiem, co tutaj jeszcze mogę dodać, oprócz tego, że na przykład Blania kocha kokos, więc to jest e, straszne, kiedy, kiedy posmaruję się e, cała tym balsamem, znaczy cała tym olejem, bo mam, to jest dokładnie.
<laughs> O, pieski. Tak jak Resibo.
I po prostu wtedy ona za mną chodzi krok w krok i mam ochotę po prostu się zamknąć w pokoju i czekać, aż po prostu wywietrzeje.
I w sumie to jest też chyba taki kosmetyk, który jest, bo ten jest już stworzony, nie? Tego też.
E, nie, tam ten olejek też musiałam sobie dodać.
Czyli taka...
A nie, stworzony. Patrzcie, już po prostu mam, bo sporo miałam tych produktów.
Tak, bo masz jeszcze... Mhm.
Nie, to chyba już było y, wszystko razem.
Tak. Czyli nie musicie się bać, bo jak na przykład nie lubicie takich rzeczy jak my, że lubimy tworzyć, to też marka naturalnie tworzy takie kosmetyki, które są już gotowe, nie?
Prawda. Tak.
O gotowych kosmetykach będę teraz mówić i o czymś, co Kurczę, no. To jest, no bardzo.
Obie lubimy też.
I tak ym, widzę, że już drugie też w sumie do denkowanych mógłby niedługo pójść, ale mam na zastępstwo jeszcze jeden z tej serii. Mhm. Czyli szampony Yves Rocher. My ostatnio zaczęłyśmy bardzo latem, m, bardzo intensywnie testować nowe produkty właśnie marki Yves Rocher do włosów, bo oni wyszli z nową taką serią, linią taką odnowioną, która bardzo mocno stawia właśnie i na składniki, i na to, skąd te składniki pochodzą. O tym mówiliśmy Wam na naszym kanale już parokrotnie. Zużyłam ten e, szampon, który ma dodawać objętości, czyli taki, powiedziałabym, fioletowo-fuksjowy, bo te kolory się tutaj różnią.
Tak, taka smoke rubin.
Żebyście tak wizualnie. Smog Rubin. Z H, dokładnie. I to jest szampon, który autentycznie mm, powodował, bo miał inną konsystencję niż ten, który jest z serii tej reperującej, jak maska, o której mówiłam. To jest bardziej kremowa konsystencja, dociążająca. Tutaj było lekko, to była przezroczysta konsystencja, która była taka bardzo żelowa, ale cudownie nie tylko doczyszczała, ale właśnie dodawała takiego powietrza. Nie obciążała swoją konsystencją i swoim składem włosów, więc ja widzę różnicę, bo czasami jest tak, że są różne plakietki, a działa tak samo.
Mhm.
Tutaj widziałam różnicę i tego produktu kochałam używać latem, e, na przełomie z jesienią, bo potrzebowałam takiego większego, takiego, wiecie, od gorąca tak się przytłuszcza skóra głowy, że ja dostawałam szału.
Takiego odświeżenia.
Dokładnie. A teraz, żeby moje włosy nie elektryzowały się, nie było tego efektu puszenia, potrzebowałam czegoś cięższego również, jeżeli chodzi o skład szamponu, bo to ma znaczenie. I w połączeniu z maską, o której Wam mm, mówiłam. Dziękuję bardzo. Po prostu love it.
Dziękuję bardzo. Czas na krem do rąk i kolejny produkt widmo. W poprzedniej części też się taki trafił i tutaj niestety wybaczcie, ale też nie mam opakowania zużytego kremu do rąk marki Eveline. Ale chcę powiedzieć, że to jest w ogóle totalna rewolucja, że w tej kategorii ta marka tak miło mnie zaskoczyła. Zresztą ten krem trafił do ulubieńców, więc ja to już dokładnie nie pamiętam co i jak, jeżeli chodzi o jego nazwę i tak dalej, nie mam go przed sobą, więc ciężko mi to wszystko teraz Wam wytłumaczyć, ale z pewnością możecie sięgnąć do właśnie ulubieńców czy filmów, w którym o nim wspominałam i do niego wrócić, chociaż nie wiem, czy jest sens, bo będę zaraz wspominała o bardzo dobrym zastępstwie, ale do rzeczy, to był krem, który ja trzymałam w wózku na spacery, żeby po prostu dłonie nawilżać nawet kilkukrotnie i ochraniać po prostu w trakcie tego, jak były narażone po prostu na zimno przez kilka godzin.
Tak, cały czas.
Ale zabierałam go też, że tak powiem, ze sobą potem po spacerach, żeby był ze mną wieczorem, żeby móc po prostu um, smarować dłonie i stopy na noc. Bo to jest też taki, w ogóle to jest mój rytuał. Ja wiadomo, że jestem balsamoholiczką, więc ogólnie balsam, bla, ta, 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 ale ręce i stopy również muszę mieć posmarowane, bo nie zasnę.
Mhm.
Nie ma szans. I ten krem był rewelacyjny, dlatego nie mogłam sięgnąć po, nie mogłam sięgnąć po nic innego, jak po prostu właśnie markę Eveline po raz kolejny, bo to jest tania marka.
Fajnie masz.
Marka, która właśnie, jak widzicie, pielęgnacyjnie bardzo miło nas zaskakuje. I tym razem, słuchajcie, myśl przewodnia awokado. Gdzieś awokado było, ale chyba w poprzednim filmie. W każdym razie do tego składnika ostatnio jakoś sentymentalnie wracam, dokładnie, bo bardzo dobrze się u mnie sprawdzało.
Mhm. W swoim serum.
Tu jest w ogóle I Love Vegan Food. E, rewelacyjny krem, który ma awokado i hibiskus.
Pięknie pachnie, no i, no i działa cuda.
Mhm.
Robi cuda, opakowanie, które jest absolutnie wygodne. Myślę, że dlatego ja o nim nie zapominałam, dokładnie, ja nie zapominałam o nim, bo ym, ym, mogłam go właśnie zabrać ze, ze sobą wszędzie.
Jaki ładny.
Mieścił się do małej przegródki czy do malutkiej torebki, a z drugiej strony też... Ym...
Masło shea, to masz wszędzie to po prostu.
O, patrz.
W każdym...
No widzicie?
Chyba dlatego to jest chyba wyznacznik, że jak coś lubisz, to musi tam być masło shea.
Jak I to musi, no dokładnie, jeżeli mówię, że coś lubię i nie wspominam o maśle shea, to znaczy, że to tam jest.
Że tam jest. U mnie zużytym produktem kolejnym, który pokazywałam Wam w tamtym denku, że on już też jest na wykończeniu, to Kerastase odżywka z tej serii Al...
All time, all time.
O, nie, Ultim? Jakoś tak to się czytało, Elixir, coś tam.
Oh.
Ale chodzi o to, że jest olejkowa. To była odżywka, która była bardzo dobra. Nie z tych moich ulubionych najlepszych, bo na pewno nie trafiłaby do zestawienia Kerastase najfajniejsze produkty. Była fajna, chciałam ją przetestować, dlatego że miałam ten moment takiego, takiej potrzeby dociążenia i dowilżenia, dowilżenia?
Piękne słowo.
No niech będzie. Dowilżenia włosów, czy takiego jeszcze mocniejszego odżywienia ich. I sprawdziła się świetnie, ale tak szczerze, nie wiem, czy polecałabym konkretnie te, wydając pieniążki.
Czy nie bardziej za, ta zagęszczająca?
Dokładnie, bo mamy swoich ulubieńców w tej marce, o których mm, mówiłyśmy też w poprzednim denku i ogólnie na naszym kanale bardzo dużo w innych filmach. E, dlatego ta marka jest bardzo fajna, jeżeli Was interesowała i macie takie fundusze, zachęcam, ale nie jest to must have. Za to produkt, który zaczęłam testować i który naprawdę fajnie się sprawdza i też jest z tej serii Zrób sam <laughs> w domu, czyli Mały Chemik, marka E-Naturalne yy, i to jest odżywka do włosów kondycjonująco-regenerująca. Dość długa nazwa, musiałam ją przeczytać, ona ma w, swo- w swoim składzie jedwab, ma kolagen i keratynę. Trzy składniki, które chyba najczęściej ogólnie pojawiały się w kosmetykach do moich, do włosów, ym, do takich jak ja potrzebowałam. Czyli do tych, które, po które ja sięgałam, które kupowałam i które się sprawdzały i trafiały do ulubieńców, albo po prostu były przeze mnie wychwalane w denkach i innych tego typu zestawieniach kosmetycznych.
Mhm.
I to jest odżywka, która jest w sprayu, czyli chyba najbardziej wygodna opcja. I ja używam jej albo bardzo dużo, albo bardzo mało. To zależy, jaki efekt chcę uzyskać. Bardzo mocne użycie, czyli dużej ilości tego produktu, powoduje, że je dociążycie i one będą bardziej błyszczały, no bo jednak ten jedwab daje, daje swoje. Ale kiedy używam jej trochę mniej, to wtedy inaczej, kiedy używam dużo, częściej prostuję włosy. Kiedy używam mniej, częściej kręcę. Bo tak, bo jednak keratyna w dużej ilości, moim zdaniem na włosach, jednak te włosy dociąża, tak, i one są bardziej takie błyszczące i śliskie i proste, co w moim przypadku fajnie się sprawdza właśnie tylko w przypadku, kiedy ich nie kręcę.
Też dociąży tak mocno.
A kiedy kręcę, używam jej na przykład na końcówki, tak żeby, bo ja na przykład zostawiam proste końcówki, żeby to ładniej wyglądało. Naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt, tym bardziej, że do włosów jeszcze tego typu Kosmetyków nie używałam. No, marki naturalne nigdy, ale ogólnie nigdy. Z żadnych tego typu, nie?
Mhm.
Że takie zestawienie, że sama tworzysz, bla bla bla.
Tak, zawsze to była pielęgnacja, pielęgnacja, po prostu, albo twarzy, albo ciała.
Tak. Tak, nigdy włosy.
Mhm.
No i tutaj e, mamy też sto osiemdziesiąt dni na wykorzystanie, ale ona naprawdę szybko da się ją zużyć, tym bardziej kiedy nadużywacie, bo jest fajna. E, I trzymamy ją w, e, nie w lodówce, tylko możemy normalnie pod prysznicem, czy w, e, na wannie, po to, żeby o niej nie zapomnieć, bo ja niestety, jak właśnie jak ty mówiłaś z tym olejkiem kokosowym, e, to ja też tak mam, że jak w lodówce coś jest i, i po prostu jakiś czas nie zaglądam.
To potem się zapomina. A tym bardziej, jeśli jeszcze zmienia konsystencję.
Tak. Tak, czy to jest ostatni produkt marki Naturalnej, który chciałyśmy polecić naszym widzom, więc tak, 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 fajnie, no, takie fajne zaskoczenie.
Chyba tak.
Ja się nie mogę doczekać denkowania tych produktów, żeby powiedzieć Wam jeszcze więcej, bo to jest zbyt krótki czas na to, żeby móc y, tak rzetelnie się na nich temat wypowiedzieć, ale na tyle, ile mogłyśmy, mamy nadzieję, że Wam je poleciłyśmy w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo naprawdę są fajne i nas bardzo pozytywnie zaskoczyły.
Ostatni produkt u mnie i w sumie, mm, to kolorówka tylko u mnie.
Tylko u Ciebie.
No to proszę bardzo, tusze do rzęs. I będę tak nudna, ale tak strasznie nudna. Najpierw oczywiście zdenkowany, <laughs> zdenkowany tusz, który mimo wszystko miło mnie zaskoczył, czyli nabla z naturalną szczoteczką.
To się potrafi zareklamować, nie? To jest...
O, teraz mam tłuste ręce od tych wszystkich, nie otworzę, wybaczcie, nie zaprezentuję Wam szczoteczki. W każdym...
O!
O, udało się.
Udało się.
Naturalna szczoteczka i tusz, który jest, jest po prostu dobry. Jest dobry. On tak naprawdę jest jeszcze, jeszcze mogłabym go trochę używać, ale ja już w którymś filmie, który chyba pojawił się, nie wiem, czy pojawił się teraz, bo nagrywałyśmy dość dużo w jednym dniu. W każdym razie chodzi mi o to, że wspominałam Wam, że lubię mieć tusz, który jeszcze w sumie trochę działa, ale żeby już zacząć kolejny, żeby nie było momentu, w którym ten się, ten wyschnie albo przestanie działać, a ten będzie jeszcze za mokry, żeby go używać.
Tak. To, to jest taka naprawdę, tutaj trzeba bardziej, wiecie, złożone to jest.
To jest du- duża rozkmina, ale tak jest, bo dla mnie ten krok w makijażu jest bardzo ważny.
Ale Karolka...
Ja muszę mieć sprawdzony produkt pod ręką, bo tak, bo po prostu zależy mi na dobrym efekcie na moich rzęsach.
Bo tak. Pokaż ten nowy.
I to jest kolejna nowość marki Eveline.
Mogę?
Oczywiście, że możesz, bo właśnie tutaj chcę być nudna, że po raz kolejny z podkulonym ogonem wracam do marki Eveline, bo po prostu uwielbiam.
O.
A to, jak bardzo przekonali mnie do szczoteczki silikonowej, też już powtarzałam wielokrotnie, ale faktycznie zdecydowanie teraz wolę właśnie ten.
Masz ją teraz na rzęsach?
Mam teraz na rzęsach.
Bardzo ładnie wygląda.
Ma teraz, mam ją teraz na rzęsach i dla mnie to jest po prostu hmm.
Super.
efekt, efekt wow, efekt, którego ja od tuszu oczekuję. Czerń, rozdzielenie, właśnie to rozdzielenie. To jest efekt tych szczoteczek, w sensie naprawdę.
Tak, one mają w sobie coś dziwnego, że...
Rozczesują, rozczesują te rzęsy i spra- sprawiają, że nie muszę się martwić o jakiekolwiek poklejenia. To jest w ogóle, tak, to jest w ogóle rewelacja.
Grudy. Najobrzydliwszy efekt.
Kocham, w ogóle też jest piękny ten tusz, czarno-złoty, ale wygrubia, wygrubia?
Ha, patrz!
Wydłuża i pogrubia.
Jak jest do, do wilża i...
Wygrubia, czyli wydłuża i pogrubia, słuchajcie.
Dwa w jednym.
Dzisiaj słowotwórstwo marki w cenie.
No, jest, jesteśmy dzisiaj w formie, słuchajcie.
<laughs>
Ale tak, no, no tutaj nie ma co dużo mówić. To jest tusz rewelacja po raz kolejny. Tym razem to jest Volume Curl Ultimate. Kurczę, to Curl. Wcześniej nie wiem, w sensie wiecie, że po, podkręcenie. Chyba faktycznie w tym tuszu widzę to bardziej.
No bo masz bardziej tak bliżej brwi.
Prawda?
Ty masz i tak długie rzęsy, ale ja tak patrzę na to, że naprawdę ładnie...
Faktycznie coś w tym jest.
I powiem Ci, że wbrew pozorom całkiem naturalnie wygląda. Nie ma takiego właśnie poklejenia, że nie pogrubia tak brzydko.
Mhm. Bo ja też nie lubię takiego spektakularnego, nie lubię takiego sztucznego, spektakularnego, oblepionego efektu.
Jak sztuczne rzęsy.
To nie jest ten efekt, którego ja oczekuję od y, tuszów.
Ja też.
To nie jest to pogrubienie, którego ja oczekuję.
Tak.
Ja oczekuję naturalnego, wydłużonego, pogrubionego efektu, który wygląda naturalnie, ale który sprawia, że to oko jest bardziej wyraźne.
Na co dzień. To ja tak mam z tą, z ich wersją Big Volume, tą czerwoną. Już mam drugie opakowanie i to jest to samo, że to tutaj chodzi właśnie o to, że te tusze powodują, że rzęsy wyglądają pięknie, ale nie wyglądają jak sztuczne rzęsy, tak jakbyśmy po prostu, no i nie są takie ciężkie.
Tak.
To jest najobrzydliwszy efekt, nie róbcie tego, dziewczyny, bo to naprawdę widać.
Tak, jak sobie nakładacie osiem warstw.
Znaczy wiadomo, każdy tusz widać.
Znaczy wiadomo, jak lubicie, to spoko, ale my na przykład nie lubimy.
Nie, nie róbcie tego, naprawdę. Piękne, naturalne, ale lekko podkręcone, podkreślone. E, na zakończenie. Nie wiem, co chciałam, módlmy się.
Bo to już jest radość chyba.
Słuchajcie, Boże, jeszcze jest tak... Wydaje okropne dźwięki, kiedy jestem zmęczona. Po prostu nie kontroluję ich. Tak już mam. Słuchajcie, na zakończenie peeling marki Clochee e, z mango, który również jest w opakowaniu na zastępstwo, zużyty na zastępstwo. Kocham, kocham, kocham. To jest, ja, ten peeling jest naprawdę świetny. Też nie wiem, czy peeling mógłby trafić do podsumowania roku?
Oczywiście, że tak, ja już też intensywnie myślę.
Czy to nie będzie zbyt infantylne?
Nie, absolutnie. Jeżeli, wiesz, myślę, że możemy właśnie teraz ugryźć na przykład kategoriami.
Nie? Chciałoby się takie coś, czy jakie byście chciały?
Właśnie, dajcie znać, czy chcecie randomowe kosmetyki, które nas zachwyciły, czy jednak chciałybyście najlepszych z, najlep- z najlepszych z konkretnych kategorii.
Tak. O, to byłoby może faktycznie bardziej poukładane i w końcu byśmy były jakieś takie bardziej zorganizowane.
No musiałabyś się zdecydować i musiałabyś się zdecydować na jeden.
Karolinko! Tylko na jeden. To byłoby całkiem fajne. Na pewno jeżeli w kategoriach peeling do ciała miałabym coś wybierać, to padłoby na peeling cukrowy właśnie marki Clochee. Ten mango, oprócz, że pięknie pachnie, powoduje, że skóra jest turbo nawilżona. Nawilżenie, którego ja, osoba, która się nie, nie balsamuje, nie używam żadnych kremów, jakichś, nie wiem, olejków do skóry, po prostu, no, raduję się, że mam taki produkt, bo on ratuje moją skórę. Ratuje ją absolutnie prawie co drugi, co trzeci dzień, bo nie pielęgnuję oczywiście skóry codziennie, chociaż mam ochotę na to, ale jak robiłam to zbyt często, bo to jest dość ostry peeling, bo on jest naturalny, te pestki tam też się pojawiają takie naturalne i ten cukier mogą trochę gdzieś tam za bardzo zdzierać, ale właśnie to zdzieranie i od, od razu nakładanie plastra w postaci olejku.
Hmm.
No rewelacja, Jezu! Tak bardzo się nad tym, wiecie, to jest takie głupie, tylko peeling do ciała, ale robi taką robotę, że zobaczcie jakie emocje. Można? Można.
Kończ to bać, pani.
Dobrze, kończę to, wracając właśnie z zaświatów. Słuchajcie, yy, mamy nadzieję, że te dwie części denka yy, otworzyły również Wam oczy na nowe produkty, bo o to nam chodziło. Nasze denka często są takie bardzo oklepane, co my same już zauważyłyśmy jakiś czas temu, że po prostu w kółko zużywamy te same produkty i na ich zastępstwo mamy w kółko te same produkty, przez co denko w naszym wykonaniu przestało mieć jakikolwiek sens. Prawda?
Tak.
Tak było, dlatego tak rzadko się pojawiało, a kiedy już się pojawiało, to było w obszernej wersji pięćdziesięciominutowej. Teraz postanowiłyśmy sięgnąć po kosmetyki z zupełnie innych kategorii.
I dwie wersje pięćdziesięciominutowe, bo jeszcze nie wiem, ile one trwały.
A trudno, trudno! Ważne jest to, że bardzo chciałyśmy, może dlatego one są takie długie, że bardzo chciałyśmy te nowe kosmetyki, nowe marki, które trafiły pod nasze skrzydła i nasze lupy.
Skrzydła? Uuu.
Chciałyśmy po prostu recenzować jak najlepiej się dało, żebyście miały pewność, że to coś, coś, co może również dla Was będzie nowe, jest po prostu dobre. My w denkach wolimy pokazywać e, nie te nie bublowe rzeczy, nie? E, Rzadko pokazujemy takie, które się nie sprawdziły, chyba że takie są neutralne. Większość stawiamy na te, które są tak na granicy ulubieńców, a przeciętnych. I mamy nadzieję, że w jakichś ulubieńcach któreś z tych produktów się pojawią, a w kolejnym denku te produkty, które teraz były na zastępstwo, zrecenzujemy również w tak pozytywnej wersji, że one po prostu okażą się naprawdę tak fajne, jak za pierwszym użyciu. Za pierwszym użyciem.
My subskrypcja, Instagram.
Instagram.
Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Burczy mi w brzuchu. Na razie!
Czatu cześć!
<laughs>